Trenerze, rozmawiamy po ostatnim meczu sparingowym w Austrii. Mecz przegrany niestety z Sankt Pölten dwa do trzech. No i jak trener podsumuje to spotkanie właściwie tuż po ostatnim gwizdku sędziego?
No bardzo dobre spotkanie na wysokim poziomie, bardzo dużo y, takich sytuacji przejściowych, faz przejściowych z obrony do ataku. Dzisiaj chcieliśmy popróbować y, już pressing wysoki. W pierwszej połowie z tych dwóch pressingów udało nam się strzelić bramkę, to bardzo, bardzo cieszy. Organizacyjnie drużyna przede wszystkim w pierwszych czterdziestu pięciu minutach do, dobrze się organizowała, jak i w obronie, tak i w, w ataku, co bardzo mnie cieszy. Oczywiście jest jeszcze trochę rzeczy do, do poprawienia. Cieszy forma zawodników, podejście zawodników, bo pomimo tego, że drużyna dzisiaj przegrała, ale do samego końca mieliśmy sytuację, wierzyliśmy w to, że możemy, możemy przynajmniej wywieźć stąd remis. Ale tak jak już powiedzieliśmy na, na samym początku, to te, te wyniki, e, oczywiście chcemy zawsze wygrywać, ale budujemy zespół, który no dzisiaj też pokazał przy takiej agresywnej, dobrze zorganizowanej obronie przeciwnika, potrafi sobie stworzyć kilka dogodnych sytuacji i jestem naprawdę zadowolony z tego, z tego obozu. Obóz, myślę, że wyprzedził, czy, czy, czy dał nam przynajmniej miesiąc do przodu, jeśli chodzi o relacje zawodników. Dzisiaj na śniadaniu już to było zdecydowanie inaczej wyglądało niż na przykład w sobotę wieczorem, kiedy tutaj przyjechaliśmy. Ci ludzie się zgrywają nie tylko na boisku, ale także poza boiskiem. Młodzież jest bardzo dobrze wkomponowana. Każdy zawodnik, który tutaj przy, przyjechał z młodzieży, naprawdę jestem pod, pod wrażeniem, jak i zaangażowania pracy z ich strony, ale także, także takich aspektów taktycznych. Dzisiaj ten przeciwnik, tak jak mówimy, był, był, był agresywny, ale z kilku sytuacji bardzo dobrze żeśmy wychodzili spod tego pressingu. Cieszy postawa zawodników, jak i młodych, tak i też doświadczonych. Bardzo się cieszę, że dzisiaj Artem Suchocki zagrał bardzo do, dobre zawody. Myślę, że więcej mógłby być wykorzystywany przy zmianie ciężaru gry przez naszych zawodników. I, i tyle.
Wspomniał pan trener jeszcze w trakcie pierwszej części wypowiedzi o tych elementach, które wymagają jeszcze poprawy na przestrzeni tych najbliższych tygodni, o, o treningach. Czy są to elementy, które trener może powiedzieć do kamery, czy raczej, żeby nie ułatwiać zadania rywalom, co jeszcze wymaga tego, tego dopracowania?
Przy takiej zmianie tylu zawodników, jak wiadomo, każdy trener potrzebuje jak najwięcej czasu i ten czas nam, chci-, chcielibyśmy go mieć więcej. Chciałbym mieć jeszcze, jeszcze jedno zgrupowanie, bo te elementy czysto taktyczne dzisiaj próbowaliśmy atakować wysokim pressingiem przeciwnika i to też jest do poprawienia. Każda faza, każda faza, którą, którą udało nam się ruszyć na tym zgrupowaniu, jest do poprawienia i my tutaj trenerzy na pewno chcielibyśmy mieć ten, tego czasu jak, jak najwięcej, natomiast zdajemy sobie z tego sprawę, że liga już jest niedługo i robimy wszystko, żeby to wszystko poprawić. Każdy ten element, element tej, tych faz przejściowych jest prze-, przez nas mocno diagnozowany, a potem trenujemy to wszystko w, w treningu.
Jest jeszcze jedna rzecz, na którą sam osobiście chciałbym zwrócić uwagę. Widzę, że sztab też bardzo mocno zwraca uwagę na komunikację pomiędzy zawodnikami. Też choćby w takich gierkach tych rozgrzewkowych bardzo się staracie też zwracać uwagę, żeby każdy do każdego krzyczał, komunikował się, żeby po prostu na boisku też wrzało, żeby faktycznie między zawodnikami ta rozmowa była, żeby się informowali, co się dzieje na murawie.
No tak, tak jak po-, tak jak powiedziałem, jest to nowa drużyna i ta, ta drużyna potrzebuje komunikacji, ożywienia. Są zawodnicy, liderzy, którzy, którzy to już mają we krwi, ale też musimy pobudzić tych zawodników, którzy, którzy tego nie robią na, na co dzień i często pracujemy nad tym właśnie na boisku, ale to, co powiedziałem na początku, ten obóz w Austrii tutaj, te warunki, które tutaj mieliśmy, pozwoliły nam na to, że ta relacja pomiędzy nimi jest dzisiaj zdecydowanie lepsza niż tydzień temu.
Teraz po tym sparingu wracamy już do, do Polski, zatem pytanie, jakie są plany na te najbliższe dni, na ten przyszły mikro, mikrocykl, bo już choćby w przyszły piątek gramy kolejny mecz sparingowy z Miedzią Legnica.
Wracamy do Polski, dwa dni wolnego, zawodnicy potrzebują troszeczkę odpocząć od siebie, tak, od siebie, od piłki i później dalej przygotowania.
Odpocząć od siebie.
Będziemy ruszać każdą fazę przejściową, którą będziemy tutaj, nad którą będziemy pracować. Dzisiaj, dzisiaj kilka, kilka takich sytuacji nam wychodziło, ale też kilka błęd-, błędnych rozwiązań, jeśli chodzi o, o, o ofensywę. I na tym na pewno się będziemy, będziemy skupiać w następnym mikrocyklu.
Dziękuję bardzo trenerze i życzę powodzenia.
Dziękuję bardzo.